W dzisiejszych czasach przeciętny człowiek przyswaja w ciągu dnia więcej informacji niż ludzie w średniowieczu czy w dawnych czasach w przeciągu całego swojego życia. I to jest bardzo częsty problem, który spotyka ludzi związanych z treningiem czy szeroko pojętym fitnessem. Od ponad 2 lat piszę regularnie newsletter, gdzie ponad 5000 osób zapytałem o to, co jest waszym najczęstszym problemem, jeśli chodzi o lepsze wyniki, wyższą formę czy dobre zdrowie i samopoczucie. Odpowiedź, która najczęściej się pojawiała, to jest wykorzystanie posiadanej wiedzy, czyli dużo wiecie, ale nie wiecie, co z tym zrobić. Dlatego dzisiejszy materiał dedykuję wszystkim tym, którzy wciąż mają problemy z tym, co wybrać, żeby było lepiej, a oprę to na swoim 14-letnim doświadczeniu prowadzenia innych ludzi oraz ponad 10 latach, kiedy uczę i szkolę innych trenerów. Z tego filmu wyniesiesz 3 konkretne lekcje. Dowiesz się, co jest największym problemem, który spotyka ludzi, jeśli chodzi o samodzielne trenowanie w tych czasach, oraz poznasz mój proces i schemat, jaki używam i jakiego uczę, jeśli chodzi o długofalowe planowanie pod kątem treningu. Zatem bez przedłużania przechodzimy do pierwszego punktu, czyli co zrobić z już posiadaną wiedzą, jak wszystko sobie poukładać i usystematyzować. Pierwsza rzecz, o której musimy sobie pomówić, jeśli chodzi o odpowiednie wykorzystanie posiadanej już wiedzy, to jest zadaj sobie pytanie, jaki jest Twój cel? I nie na darmo postawiłem tutaj te książki, ponieważ Tim Ferriss jest mistrzem, ale dosłownie mistrzem, jeśli chodzi o syntezę. Innymi słowy, on wynajduje mistrzów danej dziedziny, następnie rozmawia z nimi, kataloguje te informacje i później w formie pigułki, albo jak to właśnie wcześniej nazwałem, syntezy, przekazuje je i na tym nauczył się zarabiać miliony, ponieważ jest doskonałym przykładem tego, że jeśli znajdziesz sobie mentora i będziesz odpowiednio emulował to, co on robi, czego uczy, jesteś w stanie wyciągnąć z tych nauk możliwie jak najwięcej i dzięki temu bez problemu będziesz wykorzystywał tą wiedzę, którą posiadłeś, którą nie tyle co zdobyłeś, ale jeszcze zrozumiałeś, na czym to tak naprawdę polega i co może ci to dawać. I nie ma co tutaj się oszukiwać. Ja też od lat uczę się od innych. Z tą drobną różnicą, że uczę się tylko i wyłącznie w języku angielskim od ludzi, którzy pracują z zawodnikami z NFL, NBA, NHL, UFC i tak dalej, i tak dalej. I większość z nich jest już po 50 i to nie jest przypadek. Czemu? Nie szukaj gości, którzy wyglądają jak milion dolarów, bo mają 25 lat, ale znikome doświadczenie życiowe. Tylko takich, którzy swoją pracą i zarazem dorobkiem tego, co zrobili dla innych, a nie tylko i wyłącznie sami ze sobą na sobie, bo to jest genetyka i na to nie masz wpływu, będą mogli pomóc Tobie przeskoczyć pewnego rodzaju przeszkodę. Podam Ci bardzo, bardzo prosty przykład. Od lat uczę się od Dana Johna. Wspominałem już o nim we wcześniejszych filmach i to on jako jeden z pierwszych napomknął o tym, żeby na każdym treningu robić coś w stylu spaceru farmera. Kiedy sam zaimplementowałem to nie u siebie, ale u moich podopiecznych, zauważyłem kolosalny wzrost, jeśli chodzi o szybkość, jak budowali siłę pod kątem mięśni brzucha i mięśni grzbietu. Odsetek jakichkolwiek urazów, które mam na treningach, i tak jest naprawdę mikro, mikro mały, ale pod tym kątem pozwoliło to przeskoczyć na znacznie wyższy poziom, jeśli chodzi o to, jak ci ludzie czuli się bezpiecznie i pewnie podczas codziennych aktywności, czy to było przekopywanie ogródka, przenoszenie skrzynek, jazda na nartach, czy cokolwiek innego mieli do zrobienia. Zatem pierwsza rzecz, jaki jest Twój cel? Dobierz odpowiedniego mentora, który w danej dziedzinie będzie ekspertem, a następnie emuluj to, co możesz wyciągnąć z jego nauk i idź jedną ścieżką. Zaraz wyjdzie na to, że jestem bardziej molem książkowym niż trenerem, ale to tam nieważne. Drugi punkt, który pomoże Ci opanować i wyklarować wszystko to, co już wiesz, to im prościej, tym lepiej. Nie na darmo ten tytuł The Purposeful Primitive, czyli ktoś, kto z intencją próbuje iść w stronę prostoty i, można powiedzieć, prymitywnego podejścia, będzie tutaj znakomitym przykładem. Marty Gallagher, czyli autor tej książki, jest jednym z ojców sukcesu największego, najlepszego trójboisty w historii wszechczasów, czyli Eda Coana. I jakbym miał wyciągnąć z tej książki rozdział, przeczytać Ci całość, zajęłoby to pewnie z dobre 20 minut, ale mogę to podsumować jedną rzeczą. Najpierw w treningu robisz serię po 8 do momentu, gdzie nie jesteś w stanie dokładać ciężaru. Następnie robisz serię po 5 do momentu, gdzie nie jesteś w stanie dokładać ciężaru. Nigdy nie możesz nie trafić, jeśli chodzi o powtórzenia, czyli nie może być czegoś takiego, że spalisz na treningu. Im więcej wyrobisz siły na piątkach, tym lepiej, a następnie przechodzisz na serię po 3 i 2 powtórzenia, kierując się w stronę zawodów. Więc w tym momencie streściłem Ci nie wiem ile stron oraz historię treningową jednego z najwybitniejszych zawodników w sportach siłowych, upraszczając to do kategorii 8, 5, 3, 2, 1, kropka. Więc im prościej, tym lepiej, im bardziej jesteś w stanie poukładać sobie to wszystko, tak jak na przykład ja wykładam trenerom, których uczę, albo ludziom, których trenuję na mojej grupie trening atletyczny, tym lepiej będziesz w stanie wykorzystać i przede wszystkim szybciej wykorzystać te informacje, które już posiadasz. Ostatni punkt, który bardzo mocno pomoże Ci uporządkować posiadaną już wiedzę, to jest mantra, która przyświeca mi od x czasu. Wiedza nieużywana jest bezużyteczna. I powtarzam to od lat trenerom, których uczę. Dlaczego? Widzisz tutaj 3 książki.
W tym roku stuknęło mi 39, za rok będę miał 40 lat. Jeśli mam liczyć sensownie, od kiedy ćwiczę, czyli z głową, robiąc coś rzeczywiście świadomie, to jest okres od 16 roku życia. Nie będę tu oszukiwał, że o dobra, jestem od 7 roku życia w sporcie. Tak, bo chodziłem na karate, jak miałem 14 lat, zacząłem chodzić na siłownię, ale czy było to w 100% sensownie i poukładane? Nie, nie do końca, więc nie będę tutaj pierdolił głupot. Aczkolwiek od 16 roku życia, czyli mam 24 lata praktycznie w treningu, gdzie wykorzystuję to, czego się nauczyłem, to, co wyczytałem w tego typu książkach i następnie patrzę, czy coś mi służy, czy nie służy, czy jest to dla mnie dobre, czy będzie jednak to nieco sprzeczne z racji na to, że nie wiem, moja biomechanika nie pozwala mi wykonywać konkretnego ruchu, albo dany rozkład treningowy jest dla mnie zbyt zaawansowany, coś, z czym ludzie mają kolosalny problem, bo próbują znowu naśladować zawodowych sportowców, gdzie ich styl życia jest zgoła inny i nie pomoże im to, że będą robili więcej, a raczej w drugą stronę powinni robić mniej, ale bardziej efektywnie lub intensywnie. Dlatego spójrz na to z tej strony. Wiesz dużo, ale ile z tego rzeczywiście powtarzasz i tym samym implementujesz w swoje życie? Bo co mi po tym, że przeczytałem te wszystkie trzy książki, jeśli na co dzień, można powiedzieć z pierwszej, czyli z Mike'a Boyle'a, wykorzystuję może ze trzy rzeczy, drugiej od Joe'a DeFranco, który jest moim, można powiedzieć, głównym mentorem od lat, wykorzystuję niemalże wszystko, a to, co mam tutaj, fantastyczna sprawa, jeśli chodzi o budowanie kondycji, wykorzystuję sporadycznie, może raz w roku lub jeśli chcę kogoś przygotować pod kątem tego, żeby rzeczywiście szybko i mocno poprawił swoją kondycję. Nie masz być kolekcjonerem informacji, bo to jest nic innego, tylko forma mentalnej masturbacji, oglądanie kolejnych filmów i zastanawianie się, jak może być lepiej. Jeśli masz coś, co robisz i to działa, to nie zmieniaj tego. I tutaj płynnie przejdziemy do największego problemu, jaki spotyka ludzi związanych z treningiem, zwłaszcza samodzielnym treningiem, jaki mamy w tych czasach, czyli ADHD treningowego. Jeśli miałbym podsumować, co jest największym problemem tego, że ludzie mają dostęp do internetu, a jednocześnie chcą ćwiczyć, to jest właśnie ADHD treningowe, czyli zbyt wiele informacji i to najczęściej ścierających się wzajemnie i totalnie się znoszących, które ludzie próbują pochłonąć, przyswoić, a niestety nie mają odpowiedniego filtra, który pozwoli im wyłowić z tego wszystkiego co najlepsze. I bardzo mocno zachodzę w głowę, dlaczego ludzie sobie to robią. I nie przychodzi mi nic innego tutaj jak to, że niestety, ale jesteśmy w pewnym sensie bardzo podobni do sroki, czyli jest taki syndrom błyskotki, że nowe to musi być lepsze. I znamy mnóstwo osób, które pisało do mnie: oj Maciek, robię tam, nie wiem, program XYZ, albo jeden z twoich programów i generalnie wszystko jest świetnie, ale chciałbym coś zamienić, bo widziałem coś tam, coś tam innego. I tak sobie zastanawiam, robisz coś, masz efekty, widzisz efekty i chcesz to zmienić. No to jest nic innego jak strzelanie samemu sobie w kolano i później narzekanie na to, że boli cię noga. Więc pod tym kątem ADHD treningowe jest wynikiem tego, że mamy tak dużo różnych opinii, jeśli chodzi o konkretne rzeczy związane w tym wypadku z treningiem, które bardzo często nie są podparte rzetelnymi wynikami, rzetelnymi danymi, jeśli chodzi o ich efektywność, ponieważ mamy mnóstwo, ale to mnóstwo problemów, które są związane z czysto czynnikiem ludzkim, a są to oszuści, szarlatani i sterydziarze, tak? Czyli ktoś wmawia ci, rób to co ja, będziesz miał efekt XYZ. I mamy całą kategorię filmów na YouTubie odnośnie fake natties i innych wszystkich tych, którzy twierdzą, że o tak, tak, jestem naturalny, oczywiście, ale 365 dni w roku sześciopak wyciosany jak w atlasie anatomicznym, żyły do połowy brzucha, okrągłe barki. Nie, nie, to jest dobra dieta i tylko i wyłącznie to, że mam po prostu fantastyczną genetykę. A później kilkanaście takich osób, jak na przykład ten tam wątróbkowy król czy inny frajer, wpada na tym, że jednak podsyła komuś swoje wyniki krwi, a tam wychodzi na to, że jest cała tablica Mendelejewa i inne rzeczy wciśnięte. Z drugiej strony mamy samozwańczych, szalonych naukowców, którzy będą rzucać różnego rodzaju teoriami odnośnie żywienia, treningu, suplementacji, że to jest dobre, to jest niedobre, to cię truje, to jest fantastyczne. To jest nic innego, tylko wzbudzanie kontrowersji. I teraz jeśli ktoś ma zawsze jedną i to bardzo mocno polaryzującą opinię na dany temat, bez możliwości podparcia tego realnymi wynikami, najczęściej jest to N równa się 1, czyli mi wyszło, więc inni wszyscy też powinni tak robić. I tutaj chciałbym, żebyś zrobił sobie jedną rzecz, jedną konkretną czynność. Mówiłem już o tym na wcześniejszym filmie parę lat temu. Zrób sobie czystkę. Zrób sobie konkretną czystkę, jeśli chodzi o ilości osób, które obserwujesz, ponieważ nie każde z nich będzie jednak szło w kierunku twojego celu. Więc zacznij wykorzystywać media społecznościowe, o ile można je tak dalej nazywać, dla ciebie, a nie daj się wykorzystywać im, ponieważ twój czas, twoja uwaga to jest waluta, którą tutaj pod tym kątem płacisz, a przeglądanie non-stop głupot niestety nie przyniesie ci nic dobrego. Chcesz wykorzystać już to, co wiesz, no to zacznij rzeczywiście iść w konkretnym kierunku i wybieraj to, co będzie służyć tobie. Więc ogranicz sobie pulę ludzi, których będziesz obserwował, a dzięki temu dużo szybciej i łatwiej będziesz wychodził z tego, że masz totalnie dwie Polarne opinie na temat jednego tematu i nie wiesz, co wybrać. Wracając do kwestii obserwowania kogoś na internecie, pamiętaj o tym, aby się inspirować, a nie kopiować, czyli chcesz wyciągnąć od tej osoby to, co będzie dla ciebie najlepsze, ale czy jesteś w stanie zrobić dokładnie to samo, co, nie wiem, Chris Hemsworth, który przygotowuje się do roli Thora? No raczej nie. Dlaczego? Okej, możesz zrobić te same ćwiczenia, możesz zrobić tą samą ilość treningów w tygodniu, ale czy masz prywatnego szefa, który jeździ za tobą, robi tobie posiłki, masz wyznaczony czas na drzemki, odnowę biologiczną i wszystkie inne elementy dodatkowo rozpisane i przygotowane przez lekarza suplementy, które pomogą ci z tym, że rzeczywiście po 3 miesiącach treningów wyglądasz nagle jak grecki posąg? Szczerze, wątpię. Dlatego inspiruj się, a nie kopiuj identycznie jota w jotę to, co robi dana osoba. Pomijając styl życia i możliwości finansowe, bierz jeszcze pod uwagę to, że niekoniecznie, i to jest problem, który ma naprawdę bardzo wiele osób, niekoniecznie jesteś na tym samym poziomie zaawansowania, jeśli chodzi o wykonanie danych ćwiczeń, a tutaj sekwencje oraz metodyka, jak się co wprowadza, uczy od prostszych do bardziej złożonych elementów, tak jak na przykład ja robię u siebie na treningu atletycznym 2.0, gdzie wiele osób na początku mówiło: o Jezu, ale nie, to jest przecież za proste, a chwilę później po zrobionym treningu: przepraszam, cofam moje słowa, było zajebiście, albo tam, nie wiem, dupa mi tak spuchła, że o Matko Boska. Więc bierz pod uwagę to, że masz wyciągnąć z tego, co możesz zrobić w danym momencie i jeśli trzeba, zregresować do swojego poziomu, tak aby mieć z czego się rozpędzić. No i raz jeszcze przypomnę, jeśli robisz już coś, co działa, to nie wywalaj wszystkiego do góry kołami, skoro zobaczysz coś nowego i zaintryguje cię to i wpadniesz właśnie w ten syndrom błyskotki. Więc jeśli masz określony plan, prowadzi cię on do celu i widzisz tego rezultaty, kieruj się tym dalej, skończ ten plan, żeby nie wpadać w to ADHD treningowe i skakać z kwiatka na kwiatek, jak tylko zobaczysz coś nowego, tylko skończ ten plan, wyciągnij wnioski, zadziałało, nie zadziałało, dobre, niedobre, za dużo, za mało i dopiero po tym iść do następnej rzeczy. I tu opowiem Ci historię, która bardzo, bardzo mocno wpłynęła na moją filozofię treningową, ponieważ lata temu robiłem certyfikację, jak tam machać dzwonkami i uczyłem się odnośnie ketli. I tu słowa, które mi zapadły w pamięć. Żeby dodać, trzeba odjąć. Więc jeśli widzisz coś nowego i chcesz to rzeczywiście wprowadzić do swojego treningu, to w tym momencie, jeśli chcesz wprowadzić elementy danego typu, jak przykładowo ćwiczenia z ketlami, do swojego programu treningowego, to zobacz, co będziesz musiał wyciągnąć i co one mogą ci zastępować, ponieważ dodawać cały czas coś, no to w tym momencie raz, ten trening nie będzie trwał godziny czy tam godziny 15, a 2,5 godziny. To nie jest do końca łatwe do utrzymania, jeśli masz rodzinę, obowiązki i tego typu inne rzeczy na głowie. Druga kwestia, być może dojdzie do pewnego rodzaju przeładowania twojego ciała, bo będziesz robił po prostu za dużo. I trzecia i ostatnia rzecz, pewnego faktu fizjologicznego nie da się oszukać, czyli niektóre ćwiczenia są niemalże identyczne, jeśli chodzi o efekt treningowy. Czy będzie to kolosalna różnica, że zrobię biceps na sztandze czy na hantlach? Kolosalna? Nie. Drobna? Tak, ponieważ tu mogę pracować raz jedna, raz druga ręka, a tu mogę pracować dwiema rękami jednocześnie. Jedno pozwoli mi na większą swobodę, więc dopasuję kąt ruchu do siebie, żeby na przykład nic mnie nie bolało. Drugie pozwoli mi na większą stabilność, dzięki czemu mogę użyć większego obciążenia łącznie, ponieważ dwiema rękami trzymam naraz jeden przedmiot. Więc jeśli przykładowo będziesz chciał wprowadzić swingi ketlem, tureckie wstawanie i coś jeszcze, nie wiem, wypychanie, wyciskanie ketla nad głowę, zobacz, co musisz zabrać ze swojego programu treningowego, tak żeby nie wpadać w ten ostatni poziom ADHD treningowego i dorzucać jeszcze więcej, jeszcze więcej kolejnych elementów na górkę, aż do momentu, gdzie wyjdzie z tego potwór Frankensteina, a patrząc na to, to masz jeden wielki mętlik w głowie, co ma tobie to rzeczywiście dać. I zastanawiając się nad tym, każdy z nas, jeśli chce osiągnąć rzeczywiście wysoką formę, musi patrzeć na cały proces długofalowo. Dlatego teraz cały proces, jak ja ogarniam i patrzę na aspekt długofalowego programowania treningu. Każdy właściciel biznesu powinien patrzeć długoterminowo, czyli nie liczyć tylko i wyłącznie pieniędzy na tu i teraz, tylko raz część odkładać, część przeznaczać na bieżące wydatki, a część, jeśli ma możliwość, inwestować w to, żeby biznes się rozwijał. Podobnie ty powinieneś patrzeć na swoje ciało i twój proces treningowy. Dlatego jeśli chcesz rzeczywiście wyciągnąć maksimum efektów, musisz nastawić się na długoterminowe programowanie. Czyli nie jest to na najbliższe 6 tygodni, tylko na najbliższe, no przynajmniej powiedzmy sobie pół roku. Ja najbardziej lubię pracować w kwartałach i mam pięciostopniowy proces, w jakim będę układał sobie wszystkie elementy, tak żeby miało to ręce i nogi i zarazem możliwość modyfikacji, jeśli zachodzi taka potrzeba. Pierwszy punkt, który musisz ogarnąć, to gdzie jesteś teraz. Czyli jeśli, nie wiem, chcę podnieść 200 kg z ziemi, ale w tym momencie maksymalnie co mogę zrobić, to jest 120 kg, no to nie będę zakładał, że po 6 tygodniach nagle podniosę 200. Muszę założyć to, że będę dużo dłużej musiał pracować, a w międzyczasie trzeba będzie też to wszystko korygować. Drugi punkt to jest inżynieria wsteczna, czyli zakładam to magiczne, już to co wybrałem, dajmy na to 200 kg, albo niech będzie pierwsze podciągnięcie i jakie elementy lub jakie punkty muszę wypełnić do tego, żeby to zadanie się ziściło, że to nie będzie tylko i wyłącznie mrzonka, że o dobra, Skoro robię 50 pompek, to na pewno wycisnę 130 na klatę. No nie, to się tak nie układa, więc w tym momencie musisz mieć pewność, że raz, na konkretnym obciążeniu jesteś w stanie zrobić dany wolumen, dwa, jesteś w stanie na konkretnym pułapie intensywności zrobić kilka prób i one nie powodują spadków, jeśli chodzi o jakość wykonania czy Twoją poprawność Twojej techniki. A trzeci aspekt, jeśli będziesz patrzył na to pod kątem właśnie inżynierii wstecznej i znasz swoje lub swojego podopiecznego, bo być może jesteś trenerem, tak jak ja, który to teraz ogląda, to wiesz, które mięśnie będą musiały robić więcej, a które mniej, chociażby z racji na to, jak ta osoba jest zbudowana. Dajmy na to, ja mam długie ręce, więc wiem, że do każdego rodzaju wyciskania czy przyciągania muszę dodać indywidualną i konkretnie, nazwijmy to sobie, wyizolowaną pracę na mięśnie ramion, jeśli chcę rzeczywiście poprawić te wyniki. Jak nie, jeśli tego nie zrobię, jeśli pominę ten punkt i będę cisnął tylko i wyłącznie w te duże, wielostawowe ćwiczenia, kończy się to problemami, które odbijają się później na barkach, więc każdy z nas będzie mógł w ten sposób spoglądać na długofalowy proces i tym samym więcej dowiedzieć się o sobie. Trzeci element, i to mam nadzieję, że każdy z Was zapamięta z tego filmu, to progres nigdy nie jest liniowy. Oczywiście możemy sobie założyć, że wedle tabelki będę robił tyle i tyle powtórzeń, więc w następnym tygodniu zrobię, nie wiem, tu robiłem 3 razy 10 na 60 kg, więc w następnym tygodniu zrobię 3 razy 10 na 62,5, albo tu robiłem 3 razy 12 na 70 kg, więc 3 razy 8 na 75 czy 80 kg nie powinno być problemem. No tak to niestety nie działa. Ludzkie ciało bywa pod tym kątem <laughs> bardzo, bardzo figlarne i każdy z nas będzie troszeczkę inaczej reagował. Jedni wolą intensywność, czyli zrobię coś mocnego i potem mam skoki, bo układ nerwowy szybko odpowiada. Inni z kolei są tacy, że potrzebują wolumenu, muszą napracować, napracować, nabudować jakby pewności siebie w danym elemencie i dopiero wtedy to odbija się, jeśli chodzi o progres. Podobnie jest tak naprawdę, jeśli chodzi o nasze grupy mięśniowe, ponieważ jedne mają przewagę wolno kurczliwych mięśni, one wolą duży wolumen, na przykład mięśnie górnej części grzbietu albo łydki, a inne z kolei potrzebują właśnie tej bardziej intensywnej pracy do tego, żeby zaliczyć skoki, jeśli chodzi o progres. Bo tak jak wspomniałem wcześniej, progres nigdy nie jest liniowy, on będzie skokowy. Może być tak, że zatrzymujesz się na miesiąc, dwa, może nawet i trzy na konkretnym jednym pułapie obciążeń czy tam wolumenu, ilości pracy, jaką wykonujesz, a dopiero po tych 3 miesiącach ten lód pęka.
I twoje ciało łapie zupełnie inne możliwości. Nagle z dnia na dzień po prostu to przeskakuje i o, jest leciutko, już robię. Tylko nikt nie widzi tych 3 miesięcy pracy, które włożyłeś czy włożyłaś w to wcześniej. Ja mam mnóstwo takich historii u siebie na grupie, na treningu atletycznym, gdzie ludzie nie zwracali uwagi na to, co robią w rozgrzewkach albo jakie elementy dodatkowe mają zaplanowane i nagle, nie wiadomo skąd, jest to, że mogą zrobić ten przysiad na jednej nodze, czy się podciągnąć, czy poprawili czas o ileś minut w danym biegu, etc., etc. Więc pamiętaj, progres nigdy nie jest liniowy. Czwarty punkt to jest indywidualizacja, czyli dopasowanie do danej osoby, ponieważ bardzo fajnie jest założyć sobie szablon, który ma pomóc danej osobie zrobić X, ale tak jak wspomniałem już wcześniej, każdy z nas będzie zbudowany inaczej. Jeden może mieć krótkie kończyny, inny może mieć długie kończyny. Mam świetne zdjęcie z moim trenerem od ciężarów, gdzie jak siedzimy na ławce, jesteśmy sobie równi, a jak wstaniemy, nagle on sięga mi głową do ramienia, tak? Więc co jest tutaj różnicą? Korpus mamy tej samej długości, ja mam znacznie dłuższe nogi. Więc pod tym kątem każdy z nas powinien mieć możliwość indywidualnego rozkładu, jeśli chodzi o ćwiczenia. Ja, tak jak już mówiłem, uczę tego innych trenerów, sam stosuję tego na swojej grupie, którą prowadzę i dla jednego robienie martwego ciągu może kojarzyć się tylko i wyłącznie z tym, że o Jezus Maria, do dupy ćwiczenie, po tym bolą mnie plecy, ale jeśli tylko zrobimy drobną zmianę i na przykład ten martwy ciąg będzie robiony w pozycji wykopu albo na jednej nodze, nagle problem znika. Albo zamiast prostej sztangi użyję sztangi trapezowej, czyli tej, którą mam, można powiedzieć, dookoła siebie, więc ciężar nie jest przede mną, tylko trzymam go po bokach i nagle problem znika. Ćwiczenie zostaje, wzorzec ruchu jest niemalże identyczny, te same grupy mięśniowe będą wykonywać pracę, ale mamy zupełnie inny efekt, w tym wypadku korzystny, a nie negatywny, bo koniec końców to ma służyć tobie. Trening ma dodawać do twojego życia, a nie ty masz być męczennikiem i zajeżdżać się w imię tego, że ktoś tam z internetu napisał, że musisz robić to na prostej sztandze, a jak nie, to jesteś ciotą. I piąta i ostatnia rzecz, która bardzo mocno daje się we znaki, zwłaszcza w dorosłym życiu, to jest umiejętność wyciągania wniosków, czyli koryguj kurs po skończonym etapie danego treningu. Wiadomo, jeśli zakładamy długofalowe planowanie, załóżmy sobie, mam wytyczoną całość na 6 miesięcy do przodu, podzieloną na 3 okresy po 2 miesiące, gdzie 8 tygodni, 8 tygodni, 8 tygodni to konkretne etapy treningu. Po skończonym pierwszym Jestem już w stanie powiedzieć, czy moje założenia są dobre, czy na przykład przestrzeliłem albo nie doszacowałem. Wolałbym tą drugą opcję, bo znacznie łatwiej jest wyciągnąć coś z kogoś, kto trenuje z rezerwą, niż z kogoś, kto zajeżdża się cały czas w trupa. Więc miej zawsze to na względzie, że możesz to skorygować, bo nie oszukujmy się, ja miałem tą możliwość i przyjemność, zaszczyt, inaczej tego nie nazwę, pracowania z ludźmi, którzy reprezentowali nasz kraj na Igrzyskach Olimpijskich i nie znam innych osób, które by wiodąc normalne życie, czyli mając pracę, dzieci, jakieś tam swoje hobby i do tego dbające o siebie, potrzebowały tak skomplikowanego, powiedzmy, rozkładania całości, jeśli chodzi o proces treningowy i zarazem układania tak wielu elementów jak odnowa biologiczna, zgrupowania, występy kadrowe, występy, powiedzmy, indywidualne, występy drużynowe gdzieś, gdzie jeszcze zarobkowo ta osoba gra dla danej drużyny. No nie ma czegoś takiego u zwyklaków, u szaraczków, u Kowalskich, więc patrz na to, że twój program będzie znacznie prostszy. A cofając się do tego, co mówiłem już znacznie wcześniej, im prościej, tym lepiej, bo wyciągniesz z tego dużo, dużo więcej. Czasami mogę brzmieć już, że jestem nudny, ale kiedy prowadzę szkolenia dla trenerów, zawsze powtarzam im: wykorzystaj to, czego się nauczyłeś, najpierw na sobie. Przetestuj, sprawdź to przez x czasu i dopiero po tym wprowadzaj to do pracy ze swoimi podopiecznymi. I tutaj powiem praktycznie to samo. Jest tylko jedna rzecz, która dzieli ciebie, osobę, która napisała do mnie i mówiła o tym, że ma problem z wykorzystaniem posiadanej już wiedzy. To, żeby zacząć działać. To, żeby przejść od kolekcjonowania informacji, gromadzenia, zastanawiania się do działania, bo tylko i wyłącznie wprowadzenie tego w życie, sprawdzenie organicznie na sobie, czy rzeczywiście to przynosi dla mnie korzystne czy niekorzystne rezultaty i zostanie z tym na jakiś czas, będzie odpowiedzią na Twoje pytanie, bo jeśli masz dużo w głowie, ale nic z tym nie robisz, nie doprowadzi cię to do celu. Więc jeśli chcesz naprawdę wykorzystać to, co wiesz, przejrzyj raz jeszcze lekcję z tego filmu, następnie wyklaruj te elementy, które będą prowadzić Ciebie do Twojego celu, zminimalizuj to wszystko, skompresuj do granic możliwości i dopiero po tym podejmuj działanie i nie zastanawiaj się więcej, zwłaszcza jeśli będzie Ci to przynosić rezultaty.